No, teraz.
No. Ja nie wiem, wszystko działa przeciwko nam.
Mm. Cześć, to Su.
I Inu.
I dzisiaj mamy drugą część dodatków kolekcji naszej, pięknej, wspaniałej.
Tak.
<laughs> e, tak. Dzisiaj będą...
Będzie cała reszta.
Będzie cała reszta, no tak.
Czyli w sumie miałaś gdzieś listę, nie? Chyba na komputerze miałaś listę?
A dobra, no nieważne.
W sumie miałabyś jak ten jeździ, <laughs> bo ich tyle tu jest.
No.
W ogóle czuję się jak przed widownią. <laughs> Szkoda, że nie da się tego... Ja ten, zrobię zdjęcie od razu.
No.
Dobra. <laughs> Mogliśmy to zrobić później albo wcześniej, no ale...
Dobra, no nieważne, wytnie się.
Dobra.
Dobrze. To od czego zaczynamy?
Więc... Zacznijmy od naklejek, bo potem sobie odłożę po prostu.
Mhm.
A chodzi o naklejki na laptopie moim.
Wiesz. Na razie jest ich mało, ale...
Tak, nie wiem jak to tam widać, czy widać całość.
O, tak.
Tak.
Żeby się światło trochę odbijało.
I jak wcześniej stwierdziłam, że po co sobie nam naklejki, raczej nie będą y, potrzebne, tak znalazłam zastosowanie dla nich.
Mm.
I po prostu zakochałam się w naklejkach.
Mhm.
I y, tak, y, w koszyku na Allegro mam ich sporo.
Zastanawiasz się, czy nie kupić więcej. O wiele więcej.
<laughs> Więc zastanawiam się, czy po prostu zrealizować cały koszyk, czy też nie.
Tak.
<laughs>
Mamy z Hanako, z Atelier, tu i tu.
Mhm. Mhm. Ale tego i tak chyba nie widać.
I z ten.
Spy Family.
Tak.
I w koszyku na Allegro mam y, Kimetsu, Kaguya, tak, y, My Hero Academia, mam...
Co my to mamy? Kimetsu, Kaguya, Doki Doki. Mhm.
Y, a mówiłaś Hanako?
Neverland. Chyba tak? Nie.
Neverland? Tak. Zastanawiam się też nad Blackpink. <laughs> Jeszcze widziałam z Bongu.
No.
Mogła, mogłabym wymieniać i wymieniać, no nie?
Mhm.
Na przykład z Inuyasha też bardzo ładne widziałam, ale to tak może później. <laughs> Dobra, to teraz mamy jeszcze... Teraz pokażemy wam jeden plakat, który po prostu nie jest powieszony, a resztę po prostu Su czy ja zrobimy zdjęcie i nie powieszonego nie mamy z Jonci.
Tak. Zdjęcie. I, mhm.
I to jest, to są ilustracje z kalendarzy i mam w planach je po prostu też powiesić jako, no jako plakat, no, no ale...
Kalendarzy. Ale odcięłyśmy po prostu. Mhm. Bardziej zdjęcie to w sumie, nie? Niż plakat.
No i jeszcze mamy ten
Kituś, czy możesz nam ją przerywać?
Jak wcześniej, wiesz, się pojawię, to teraz głosowo.
No. No. W końcu się o pierwszy raz się odezwał.
Jeszcze mamy, jeszcze mamy z Kurosza.
No. I idzie do nas na kolejny rąk.
Tak, a najlepsze jest to, że miałyśmy jeszcze z Rem i Ram, ale chyba jest, został wyrzucony.
No, pewnie tak. Bo jeszcze nawet chyba wtedy ReZero nie oglądałyśmy.
Bo, bo wtedy nie, bo wtedy jeszcze nie myślałyśmy o to, żeby to odcinać i zostawiać sobie.
Hmm.
Dobra, to co? Yy, magnesy?
No.
Dobra, no to pokazuj magnesy.
No to tak, najpierw mamy tę zakładka magnetyczna, nie?
Mhm.
Z wotakoi.
W sumie to też są ten zakładki.
I... O, czekaj, bo ja mam takie niewyjściowe palce. Jak to mam pokazać?
No to się składa, więc ciężko ten.
O.
Hmm?
Prawie do herbaty wleciało.
Bez.
No, no już.
Kituś! Coś ty taki rozmowny dzisiaj. Ale czekaj, bo mam jeszcze zakładki.
Mam... Aha. Tak, jeszcze inne.
Mamy na przykład zakładkę z Sepciem.
Może się rozsunąć. I z cielem.
I one są dwustronne.
Mhm.
Oj, o.
Tup, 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 tup.
Potem mamy z Elem.
No i on jest tam sam jedyny.
Są jedyne dzwoni.
Dryń, dryń.
Ale to, to są najstarsze w ogóle nasze zakładki, wiesz o tym?
No.
Jeśli chodzi o mangę i anime. Bo to są e, zakładki...
No. Jak to się nazywało?
Jeszcze zamawiałam z... Czekaj. Epic Boxa. I cała trójca.
Czekaj, bo o.
No.
Żeby światło za nie zasłonić.
Chyba że trochę ten, nie w tą stronę. O, może tak trochę lepiej będzie.
O.
Wiktor, Juraśka i Yuri.
Tak.
To jeśli chodzi o zakładki, to w sumie tyle, te magnetyczne, to teraz magnesy możesz pokazać.
W sumie to są takie te otwieracze, nie?
No tak, ale też magnes przy okazji.
No. To mamy tak, z Fruits Basket.
Mm.
Z Strażnika.
Nasza ulubiona seria.
Tak. Yy, z, i z Posępny Mononokean.
Ale trzeba powiedzieć, że w sumie
Chcia... Nie, czemu ja chciałam powiedzieć japońską wersję?
weź nie ten, nie wychodź z kadru, co?
Przepraszam, no. To jest Fuki... Fukigen?
Nie wiem.
Mononokean? Nieważne.
Nie pamiętam.
O.
Dobra, i jeszcze jeden został.
Toshio z Abeno. Najlepszy ship.
Taki ładny.
Tak. Z Jony.
No tak, nasz ship.
Mhm.
Dobra, to teraz to ja się napiję. <laughs> Od razu załatwimy ten.
O, dobrze. Tak.
No i kubeczki.
Kubki.
Ja swój oczywiście straci, znaczy straciłam. No nie mogę w nim swoim pić, bo mi Natsu pękł. Z Lucy.
Pękło jego serce.
I moje przy okazji też. Nie wiem, czy tutaj będzie widać.
Gdzie to pękło? O Jezus.
Nie, nie widać.
Tandiro dostał w głowę kubkiem.
On tutaj tak pękł przez całą linię aż do samego dołu.
No, no.
I tu jeszcze w bok.
Mhm.
Ale widziałam na Waneko samym Natsu. Kubek. Co prawda drogi, no ale to Natsu. <laughs>
No. No na co wydasz?
Tak, tylko że chyba nie będę w nim pić, bo boję się, że skończy tak jak ten.
Mm. Będzie sobie ładnie stać i wyglądać.
Tak.
Tak. A!
A w ogóle na ten kubek miałam plan taki, żeby wsadzić tu kaktusa.
No.
Ale nie wiem, czy to jest dobry plan. Przez to, że y, u nas kwiatki to jedynie sztuczne.
A czemu? No ale kaktusa nie musisz podlewać, nie?
Chyba że, <laughs> chyba że sztucznego kaktusa. Uwierz mi, u nas kaktus by też nie przetrwał.
To jest już... Nie no, może jak...
Ale kaktus potrzebuje znowu światła ten.
No my nie mamy światła w sumie.
No, tutaj słońce tak naprawdę jest tylko rano.
Tylko rano.
Dobra, to teraz...
Lampką mu będę świecić i mu starczy.
A ja kiedyś miałam takiego bambusa ładnego, taki zawijany był. I szlag go trafił potem, jak go wyciągłam z wody i z... bo on w butelce stał takiej ładnej.
Mhm.
Mówię, już się rozrósł, no nie? Mówię, no to go wsadzę do ten, do ziemi.
Do, do... Aha.
No i go szlag trafił, nie? Dobra, wracając do, do dodatków, teraz przejdziemy do tego, co jest w środku.
Tak. Czyli przypinki.
Tak, i ich trochę jest. Nawet nie wiedziałam, że aż tyle tego jest.
No.
To masz, pokazuj, ja będę wyciągać. <clears throat>
Mamy z Strażnika Domu Momochi.
Ej, ale ta seria teraz mam wrażenie, że jest wszędzie, nie? A mówimy, że to jest takie...
No, no ale mamy, no to zbieramy, nie? Z Switched.
O, kolejna atrakcyjna. Chociaż nie, no, ja się trochę czepiam tej serii, bo mi się tak strasznie...
Końcówkę mia miała okropną.
O, zniszczona ta końcówka była.
A. <laughs> Taki kontrast, żeby nie było też za źle. Z Rysia mamy Rysiu i Henry.
Tak, i Henry?
Henry. No.
Henry aka Taylor.
Henry. Henry.
Ja chcę, że...
Richard.
Ja chcę już kolejny tom.
Mamy z Kakegurui.
A ja mi się te rzeczy ogólnie z Kakegurui nie podobają strasznie.
Panią. No czemu? Ładna pani.
Nie wiem. Tak samo jak był ten kalendarzyk, to tak nie do końca. Jako pierwszego go wywaliłam z koszyka.
No o, mamy z Aono Exorcist.
No.
Czekaj, coś mam w oku.
Lubię.
O, już. Wpadł mi w oku.
Henry'ego.
<laughs> Wpadł mi w oku.
Hmm.
<laughs> Mamy Złoty Rycerz.
Ej, to jest ładne.
No.
Ale nie znamy ten serii, no.
Serii. Czekaj, czy, czy to jest... Czy to widać?
Widać.
Pięknie. Bo się rękę podstawia pod ten, nie?
Och.
Wow, jak jestem takim znawcą.
No ten. Tak.
Czekaj, a mamy coś jeszcze oprócz tego?
No to wylosuj, bierz to po kolei już.
Dobra.
To jest Exitus Letalis, to jest główna bohaterka, to jest Ewa.
Jak pani się nazywa? Tak. Ewa. Ewa San.
<laughs> I straszący ten <laughs> odświeżacz.
Straszący odświeżacz do powietrza, który kupiliśmy wczoraj.
Tak.
Tak, czyli w sobotę.
Mhm.
Bo no, trochę takie tam czasowe. Nieważne. Mikaju.
No, Mikael zawsze najlepszy.
Mhm.
I mam wrażenie, że nie mam siły nawet trzymać tego kubka dzisiaj. To jest Gabriel.
Jakiś Gabriel, myślałam, że Castil.
Lubię Castiel.
Gabryś.
Ale podobny.
No podobny do Castiela.
<laughs> By się uparła.
O, zaczęło pachnieć. <laughs>
Sakurci.
Tak, Sakurcie. W ogóle myślałam, że to jest, nie wiem, coś. Po prostu. Takie ładne, o, sobie wymyślili i niech będą.
Ale to jest Sakura.
A tak, a to jest ten jakiś...
Ten jej taki y, zwierzaczek.
No, <laughs> Pokémon.
Co jej pomaga.
To jest Nataniel.
<laughs> I w sumie, jak tak mówisz, to mogłabym się trochę zgodzić. To ten Nataniel z uniwersytetu.
No. A jak pan się nazywa?
To jest chyba Dave.
Dave.
Chyba.
Chyba.
Ja mam problem z imionami po prostu. Ja nie pamiętam imion.
To jest albo Kentin, albo ten z Eldari. Nowy.
Mm.
Matthew? On ma?
No, no. Ale chyba ten też. <laughs> Nie, nie, to nie ten, to nie ten.
Ale ktoś ma Matthew?
Tak.
A on ma, jak ma?
Myślę, że ja pamiętam.
Ale no tak poleciał.
Hopsy. Mafia to...
Kentina Matthew.
To nie, to nie jest mafia.
Nie? No ale tak jak, jak on ma?
Myślę, że ja pamiętam już, który raz to mówię.
No dobrze. O, jaki śliczny.
To chyba jest Oliwier.
To taki uroczy Armin. Jak?
Chyba Oliwier.
Oliwier.
Nie jestem pewna, nie pytaj mnie o takie rzeczy.
No dobrze.
<laughs> Może być, że ten.
O, a jaki ładny.
To jest z komiksiarni.
Z komiksiarni gdzieś zdobyłyśmy. Z Pandory.
Skąd my byliśmy? W komiksiarni pierwszy raz.
No czekaj, bo nie widać. Halo, proszę. Dobra, może widać, nieważne. Tak czy siak Os, Aliska i...
<laughs> Aliska. Aliska dzisiaj Gilbert.
Co?
No Gil tam jest.
No.
Nie powiedziałaś o nim.
No przepraszam bardzo. Tu to nie wiem, kto to jest. To, to już nie mam pomysłu. Taki trochę dziwny, zmutowany Lysander.
Nie.
Nie, Lisiu, nie. To nie Lisiu.
Nie. A jak ma na imię? Dobrze, nie wiem.
Albert może być?
Dobrze, niech będzie.
Dzisiaj. Dzisiaj mnie męczysz strasznie takimi <laughs> pytaniami.
Przepraszam.
Powinnaś mnie zrozumieć, że dzisiaj mam złe dni.
Boże, czemu nie? No a ja jakieś mam zaćmienia, chciałam Nezuko powiedzieć.
Co?
Jak on ma? Nozaki.
<laughs> A ja mam takie świerszcze w głowie, nie?
No.
Nie przygotowały ich w ogóle.
Nie Nezuko, tylko Nozaki.
Nezuko za chwilę będzie.
Nezuko będzie, spokojnie. I mamy kulinarne pojedynki.
Tak.
Czemu to jest? I... A! <laughs> Tak mnie, tak mi wyglądał w kubeczku, tak hello. I synku.
Zaraz pęknie cały i będę mieć stukanie.
No.
Dobra, czyli co? Przechodzimy do tego, co chyba najważniejsze w tym wszystkim.
Mm. Co Inu i Su lubią najbardziej?
Czyli wyzwanie na figurki. I zaczniemy od pana misia, bo pan miś jest po prostu misiem,
Tych? Aha, dobra. Tak, pan Misio.
który y, Su dostała.
Ej, on ma podstawkę zakurzoną. Tak, dostałam na urodziny go.
I to był miś do składania.
Tak.
I tam jest cała seria z, tego, z tych misiów i one różne rzeczy tam posiadają.
No. Czekaj, no o. Tak, jest jakiś chyba z gitarą, jakiś tam jeszcze jest.
Misiu z gitarą był dla mnie parą.
Co?
<laughs>
<laughs> Ej, czy one są puzzlami? Czy można je łączyć?
Może.
Albo takie po prostu mają...
I różne kolory tych misiów chyba też były, nie?
No, był zielony, chyba różowy był.
I teraz od najmniejszych.
Tak.
Najbar- znaczy one są strasznie słodkie.
No, weź.
Czekaj, bo jej głowa znowu odpadnie i będzie przypał, nie?
O Jezus.
I to jest
Takie malutkie.
dwa najnowsze w sumie ten, nasze yy,
No. O.
nasze zdobycze. I one są strasznie śliczne, to mi się podoba.
No.
Szkoda, że one są takie malutkie.
Bardzo detaliczne. No na przykład patrz na te wcięcia w jego pelerynie, nie?
No, wystarczy porównać to, a to.
No.
Chociaż Wendy jest chyba naj, najmniejsza z nich wszystkich.
A jest yy, od nich ten?
No jest mniejsza.
Ale znaczy on to w ogóle jest wyższy od wszystkich. Ale na przykład od y, niego, no jest niższy.
No mówię, że jest najniższa.
Aha.
I chyba potem zaraz jest Ed. <laughs> Najwyższy jest All Might.
No.
Ale są śliczne, moim zdaniem. Tylko że
Czekaj, bo muszę mm,
jeszcze miałam w planach kupić z tej yy, yy, Rem i Ram i widziałam też Zenitsu
wsadzić Rem i Ram. I czemu nie wziąłeś? A to no, to byłby do kolekcji.
i był też Inosuke taki mały.
Mhm. A Zenitsu był większy?
Ale tak, był, to była czternastka, a to są siódemki.
Aha. To byłby taki wielki?
No właśnie.
A pokazałaś na suku?
Tak, razem z tym.
Okej. Mhm.
To co? Od y, Wendy.
To popy.
No.
Albo no te.
Albo ten mogą być Nendo.
Albo Nendo. To masz dekusie.
Nendo nie mamy, nie mamy wiele, bo tylko dwa.
To i tak.
I w planach e, na urodziny, <laughs> trochę śmiesznie to brzmi, ale e, ja na urodziny sama sobie robię prezenty.
Co? Tak.
Chociaż jakby tak było, to znaczy tak jest, to mogłabym powiedzieć, że cały rok sobie robię prezenty. Mangi, nie mangi.
No.
<laughs> Ale ten, y, mam zamiar kupić y, Shoto sobie na urodziny.
Okej. W ogóle jak...
Chyba że, bo widziałam strasznie ładnego ten, y, Hanako.
No. Takiego?
No.
O!
Widziałam Hyakkimaru, ale...
Ale na polskiej tej?
<clears throat> A nie wiem, gdzie widziałam. Bo Hyakkimaru też widziałam, ale nie, chyba na polskiej go nie ma. Widziałam na przykład, co?
On może... On może się w brzuszku ruszać. Nieważne, no. Mów.
Yy, widziałam... Yy, kto tam jest? Dazaja.
A, no.
Dazaja też bym bardzo chciała. I najbardziej chyba w tym momencie bym chciała yy, Yotsubę. Pamiętasz, jak ten się zastanawiałyśmy, tylko że on nie jest z, z polskiej strony, tylko yy, chyba na Amazonie ją widziałam.
No! Ona nie jest, no tak, no. Mhm.
Tak się zastanawiam, czy kupić, czy nie.
No, chciałabym.
No i bym bardzo chciała Mafu Mafu.
No, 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 też bym.
Dobra, to to tyle, jeśli chodzi o Nendo.
Ale tak, taka ciekawostka, Katsuki robi daba.
<laughs> A, chyba...
Tak.
Znaczy, to był twój prezent, no nie?
No.
A Dekusia kupiłam po prostu, bo mi się podobał, a szczególnie te jego włosy mi się tak strasznie podobają.
No. No. Dobrze są zrobione. Muszę...
Ale nie martw się, do kolekcji kupię ci Shoto na pewno.
Takiej Kirishimy nie ma.
No właśnie nie ma, ale kupilibyśmy ten.
Mm. Muszę ci przyznać, że bardzo dobra herbatka.
Sobie <laughs> Starałam się bardzo. To co, to teraz popcie.
No.
Pop.
Pupcie.
To co, seriami?
No, to najpierw z Fairy Tail. Wendy, Gazil i ten tam.
Wendy. Ale i Wendy jest naj, najśmieszniejsza, że jest najmniejsza i najcięższa chyba.
A jest najcięższa, no.
Nawet chyba Al taki nie jest ciężki jak...
Ale kto jeszcze by... Ktoś...
No Al jest dość taki sporawy.
O, no, on jest ciężki.
Ale mam wrażenie, że Wendy jest cięższa od Ala.
Ja mam wrażenie, że Ali jest... Nie, Ali jest cięższy.
Nie wiem, ja miałam wrażenie, że... Albo w podobnej tej są.
Mhm. No, na wadze trzeba sprawdzić. Mamy?
Nie.
Aha, no.
<laughs> I najbardziej żałuję tego, że nie mam Natsu.
Mm.
Okłamali mnie, że będzie w październiku i go nie było.
Czekaj, za, spód, za spódniczkę go złapę.
I chyba Gazil jest najlepszy z kolekcji znowu.
No, Gazil jest le lekki.
Co było dość takie...
On też jest lekki.
Dobra, to co? Idziemy dalej?
No. To można ich po pokazać. Tych panów.
Oho.
W ogóle to też jest zabawna historia. Opowiesz?
Nie, bo się wstydzę.
Czemu? Ale no to trzymaj go.
Daj mi Edzia.
Tak. Tych panów dwóch mamy i chcemy Winry. W ogóle na tą Winry to polujemy już chyba z długo.
Długo, bardzo długo.
No. Ale his no, historia z Edem była taka, że na, na początku sobie ładnie stał, ale później nie mógł stać, nie?
I raz... No.
Już nogi mu zaczęły boleć i <laughs> nie chciał stać. I my się tak zastanawiamy, no czemu? Ale czemu nie chcesz stać? No, a później, jak to się stało? Czemu, czemu mu to odkryłyśmy? Chyba jak Tsunadę?
Bo... Tak.
Tak, bo odkryłyśmy, że ma dziurkę w nóżce i to oznacza...
Mówię, po co mu ta dziurka?
Tak.
No i się okazało, po co mu ta dziurka, bo Ed ma podstawkę, <laughs> która leżała w pudełku ile?
I że <laughs> miał podstawkę. Rok? Dwa?
Możliwe.
Dwa chyba.
I czemu, Edziu, nie chcesz stać? No, bo Edziu ma podstawkę i dlatego nie chce <laughs> stać sam.
A on ma jajka. To jest kształt jajek.
No, wcale się nie dziwisz.
<laughs> Nie, jak możesz.
Dobra.
No już, cichutko.
Tak.
Tak.
Pokazałaś to, ale tak dokładnie. Bez <clears throat> wspomnianych jajek. Ale ma ładnie tutaj tą. Yy...
Kucyk.
Nie, chodziło mi o znak.
A, no nie widziałam tego. Ale on miał w środku. Nie?
No, w środku też miał. Inny. Dobra, to dalej, bo za długo. Za długo, dalej.
Dobrze. Y, to teraz może takie pojedyncze.
Mhm.
Uważaj. O. Tu, tu na te. Ma takie bardzo płaskie włosy.
Nie wiem, a mi się Tsunade, Tsunade bardzo podoba.
Znaczy, no mi też się podoba, ale...
Dlatego ją wzięłam w sumie.
No.
Bo na początku zakładałyśmy, że będziemy w sumie kupować figurki tylko y, tych serii, które mamy. Co prawda mamy Naruto,
No, tam trochę w pudle.
ale w pudełku.
No.
No ale stwierdziłam, że Tsunade jest tak ładna, że muszę ją mieć.
I mamy Ferida, którego dostałam też na urodziny.
Od końca.
Tak, od Kądzia. Kądzio to nam tyle prezentów daje, że... O. <laughs> E, no, dziękuję bardzo. Ma płaskie uszy.
Hmm. I coś z kolorem włosów ma nie tak.
Tak, bo nie wiem, czy to będzie widać, może trochę, ale tu głównie jest inny kolor niż te takie, te pejsy.
Ma inne pejsy jego. I kucyka też ma innego.
No.
Inna farma była nałożona.
Farma?
Farba! Tu czy tu.
Dobrze. Ale ładną ma kokardkę. Nie wiem, podoba mi się z tyłu.
I szkoda, że nie można dostać ten Miki z U.
Nie można?
No nie, nie, nie widziałam ich, żeby byli dostępni.
No nie, można.
Dobra, to teraz ty, ta seria, która jest największa, tak, czyli My Hero Academia.
Największa. Dobrze, to najpierw pokażmy może tych panów. No.
Shoto.
Tak.
I, i się zastanawialiśmy, czy kupić drugiego deku w tym, w tym stroju szkolnym.
Sioda do drogi. A no. Takim, no, takim czarnym, nie? Bo mi się bardzo podoba.
Tak, i też mi też się podoba, no ale tak kupować i mieć dwóch deków. Znaczy trzech teraz w sumie.
Czemu nie? Shoto to będzie szczęśliwy.
<laughs> Oczywiście tak muszę ten... Przepraszam wszystkich tych, którzy nie akceptują tego. Ale moje serce yaoistki bardzo się cieszy na ten temat, więc...
Hmm.
<laughs> Dobra, dalej. Pokazuj, bo ich trochę tam jest.
No dobrze, największy z największych. Jakie on ma brwi na pół twarzy.
All Might.
Czekaj. O.
I ale All Mighta też w sumie, ale chciałam powiedzieć.
Ja chcę takiego małego.
Ja bym chciała tego jeszcze...
Znaczy no tego wychudzonego.
No właśnie, tego, ten wychudzony All Might i mi się podobał jeszcze ten w pelerynie.
Aha, ten jakiś szu.
No, a no ale to znów by było trzech takich samych. <laughs>
No cóż.
Mm.
Jeszcze tego można pokazać.
No.
Czekaj, za...
Ptaszor.
za no. Z pusią. No, taki ładny.
Mhm.
Tak.
I dalej, no.
Tak, i zgraja złych. Pani panów.
I na przykład jak widziałam na zdjęciu Kisakiego, to bardziej mi się podobało na zdjęciu, przez to, że y, ta jego maska dziwnie wygląda.
Tak, no. Ma taką strasznie płaską.
Ja nie wiem, czy to, czy to film, y, tutaj na filmie będzie widać, ale ta maska jest taka byle jaka, mam wrażenie.
No. No.
Wolałabym bez maski. I jakie ma rzęsy, patrz!
Mhm. No.
Mm, nice.
Make-up był.
No. I wolałabym też togę bez maski. A jest wersja bez maski?
Nie wiem, może. Trzeba by sprawdzić.
No nie, piękna toga.
Ale za co, co wtedy kupowałam, to tylko była w masce.
Mhm.
I z tymi figurkami to też jest historia taka, że one podróżowały z Katowic do Sosnowca i z Sosnowca do Katowic i potem z Katowic znowu do Sosnowca.
A no. No. Miały podróż życia.
Po, Polska, ta, y, Poczta Polska.
Polecamy.
Właśnie nie bardzo.
Czy tyle?
I jeszcze będziesz musiała zrobić zdjęcie tego plakatu z Natsu.
Mm.
Znaczy plakatu, to, to jest...
Wall scroll to się nazywa.
I te plakaty z tyłu za nami i one były dos- dodawane ten do mang po prostu.
No. No! Tak?
Bo my nie kupowałyśmy tego. Wani... Nie, bo jest tam, jest Vanitas.
Czekaj.
Był dodany do któregoś tomu.
Aha. Mamy wilczycę.
Kuroż był dodawany też do któregoś tam z kolejnych tomów. Tam nie z tych pierwszych, tylko do tych dalszych, nie?
Mhm. No i z Anohany mamy.
A, a no, no też jakoś ten.
No nie wiem, czy do, do drugiego?
Może. Ale to w sumie by było na tyle. Myślałam, że dłużej to wyjdzie.
Mhm. Mm. W tym pierwszym było o wiele więcej, na przykład tych pocztówek i zakładek.
Tak, no bo tam było...
Mm.
Ich trochę taki plik mamy dość spory, no nie?
No.
Tego wszystkiego.
Wszystko?
No tak właśnie teraz jeszcze się rozglądam i...
No.
No jeszcze jest ten plakat z drapka, co mamy.
No.
Ale to on też możesz zrobić.
I mam bluzkę z kacianem.
Tak, tylko yy, ja nie wiem, gdzie jest.
Nie wiem, gdzie jest. Dub, dub.
Ej, to chyba...
No.
Tak, z ktoś, ktoś z Discorda, bo fioletowa lampka się świeci.
O. Ej, to telefon ci mówi z czego?
No, kolorystycznie sobie poukładałam.
Wow. Nice.
Zielona to znaczy, że ktoś dzwonił, nie?
Mhm.
Niebieska to chyba yy, Facebook. <laughs>
A Instagram?
A nie wiem, powiem ci szczerze, nie pamiętam, ale takie blado-fioletowe to mam yy, Discorda.
Jakie zaawansowane technologie.
O!
No, Kitoś jeszcze się pod koniec odezwał.
Czy my coś jeszcze będziemy nagrywać teraz?
I teraz, no.
Nie wiem.
Pada śnieg!
No znowu. Dobrze, to...
Jak to znowu, a nie pada cały czas?
Nie, chyba wczes- przestał wcześniej. Dobra, jeśli wam się podobało, mamy nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek.
Więc idą święta.
Zapraszamy na y, Facebooka i na grupę na Facebooku, na naszego Instra- Instagrama, na Discorda.
Się rozpędziłaś? Nie dałaś mi dojść do słowa. No dobrze.
To może coś chcesz?
Nie, ja już nic nie mam do dodania.
<laughs> No jak to? Przecież jest, jest jeszcze y, nasze opowiadanie, no w sumie nawet dwa.
Co? Tak. I Bloklex?
Tak, i blog Lex.
Tak.
Y, <laughs> I też zapraszamy właśnie do czytania blogu Lex i naszych opowiadań.
Bloklex.
Jedno jest skończone, jest dość krótkie, więc może komuś poprawimy humor.
No. No.
Drugi, drugie się pisze, chociaż powoli.
No.
<laughs> Co, możemy też was zaprosić do, do gry w, lo, w Lola na przykład, jeśli ktoś by chciał z nami zagrać.
Mhm. Ostatnio bardzo się wkręciłyśmy.
Bo w Solo Workera znowu mamy y, przerwę taką delikatną.
Przerwę. No, Lolo zastąpił, można powiedzieć, nie?
<laughs> Tak.
Znaczy ta solotka, myślę, że jeszcze wrócimy, bo to jest taka gra, do której się wraca.
Tak. Tak, no już drugi raz wróciłyśmy. Znaczy trzeci, bo pi- za pierwszym razem kiedyś tam, kiedyś co grałyśmy na polskich serwerach, potem wróciliśmy z, te, y, co same grałyśmy do sześćdziesiąty parę któryś tam level wbiłyśmy, no i teraz z Kądziem grałyśmy, nie?
No. Trzeci? No. No. Mhm. No. No ale to się jakoś to ciągło, ten, ten drugi i trzeci raz.
Innymi. Tak. Tylko że trzeba zaznaczyć, że w Lola jesteśmy
Dwa.
yy, lamy. <laughs> Straszne.
No.
Yy.
Yy, znaczy, no na pewno w opisie może dodam niki nasze.
Dobra.
Tak, na lolu.
Jakby ktoś chciał, to
Kto spadł?
yy, Deku poleciał.
Yy. Powiedział Smash.
I poszedł.
Super Smash Bros.
Poszedł w długą. No przestańcie.
No, pozdrawiamy osoby z Discorda, <laughs> które nam przeszkadzają.
Tak. <laughs> Powinnam wyłączyć internet, ale zapomniałam o tym.
A i tam.
<laughs> Dobra.
Dobra, nie zwracajmy na nich uwagi, okej? Pewnie rolują.
Yy, tak, pewnie tak.
No.
Yy, o czym ja mówiłam?
Papa.
<laughs> Serio?
No nie, nie wiem. No, no niczym nie mówiłaś. O lolu mówiłyśmy.
No, dobrze. No to na razie, pa.
No. No to papa.